Hej, cześć, witajcie, z tej strony Neko. W dzisiejszym odcinku na moim kanale chciałam wam bardzo podziękować, ale to bardzo, bardzo, bardzo za 89 subskrypcji. Oraz bardzo, ale to bardzo chciałam podziękować za dużo prezentów, różnych dripów, pikselów, geo, ołówków. Wielkie, naprawdę bardzo dziękuję wam bardzo, ale to bardzo wdzięczna, że jesteście ze mną, że wchodzicie na moje odcinki, na live'y i że mnie po prostu wspieracie. Dziękuję za wszystkie pozderka, które daliście mi na live'ie. Jesteście kochani, naprawdę bardzo jeszcze raz, ale to bardzo dziękuję. W szczególności te osoby jak Blondiwerka za prezenty, pozdra i w ogóle dzięki wielkie. Za Arimę. Arima jest naszą moderatorką, bardzo dużo mi dałaś pozder, bardzo dużo, z 50, więc bardzo dużo. Wbiliście mi od 13 do 15 levela i bardzo chciałam podziękować jej za tej osóbce prezenty i grafki. Chciałam podziękować Lucuś Mordo za prezenty, kurtkę Geo i w ogóle za grafki. Tutaj jak widać mam następny prezent, weszłam sobie w MSP i bardzo dziękuję Kali znowu. Kalia cały czas mi daje jakieś prezenty. Na przykład tutaj mamy animkę i wielkie, wielkie dzięki tobie. I w ogóle a propos grafków, to zbieram na odcinek i będę po prostu na odcinku odbierać wszystkie grafki, które mi daliście. Na razie zbieram, na razie mam 59 autografów, więc bardzo dzięki i zapraszam, żebyście mi dawali grafki. Chciałam podziękować Złotowłosej.pl za prezenty. Dominice 2 też za prezenty, Vela Max też za prezenty. Wielkie dzięki za wszystkie prezenty, które mi dajecie. Jestem bardzo szczęśliwa, jak ja otwieram i dzięki, po prostu dzięki. Gabrysi XXX, Danielowi, Michałowi, Patce Herbatce, Księżyc Koni, Ty Zuzia 22, Lekarz Caly 3, X Lili i Lenie Szybiak. Jeszcze chciałam podziękować Nataszce, która była cały czas prawie na live'ie. I dzięki wam po prostu za to, że jesteście na moich live'ach, oglądacie moje filmiki, dajecie mi prezenty, pozdra, grafki i bardzo, ale to bardzo wam dziękuję i jeszcze bardzo, <laughs> bardzo dziękuję. Wbiliśmy już 89 subów i lecimy po 100 i mam nadzieję, że do końca maja wbijemy 100. Więc jeżeli jesteś nowy, zostaw subika na moim kanale, łapeczkę do góry. Dziękuję bardzo za oglądanie, pa!